Wszyscy z ogromną troską patrzymy na to, co dzieje się na Ukrainie. Na tę rosyjską agresję, na to bezprecedensowe wtrącanie się w wewnętrzne sprawy ukraińskie. Chciałem w tej sprawie powiedzieć kilka zdań, które może nie wszystkim się spodobają. Wiem, bo także śledzę różnego rodzaju blogi internetowe, że jest popularny taki pogląd wśród niektórych tak zwanych prawicowych publicystów i blogerów, zwłaszcza związanych z tak zwanym ruchem narodowym, że może to i dobrze, że ci Rosjanie wezmą co swoje na Ukrainie, wtedy zostaje ta reszta, która się należy Polsce i wreszcie przywrócimy porządek taki, jaki kiedyś był. To jest największa głupota tego typu stawianie sprawy, jaką można sobie wyobrazić. I to zarówno głupota z punktu widzenia ukraińskiego, jak i z punktu widzenia Polski. Ukraina to dzielny kraj, to dzielny naród. Naród, który przeszedł niełatwą drogę różnego rodzaju sporów i konfliktów. Naród, który nie ma historii prostej, ale mocno skomplikowaną, nieraz także mocno skomplikowaną i mocno powikłaną z naszą historią. Mamy wiele ran, które krwawią, chociażby takie jak Wołyń, o których nie zapomnimy, bo które zawsze będą nam bolały i o które będziemy się upominali. Ale pamiętajmy o tym, że te bolesne momenty w historii naszego narodu to już przeszłość. I musimy popatrzeć w przyszłość i wspólnie, tak jak to chociażby zrobili w Europie Francuzi i Niemcy, którzy też nie mieli łatwej historii, pomyśleć nad tym, jak ułożyć nasze relacje, aby odtworzyć tą wspólną, wspaniałą historię z okresów I Rzeczpospolitej, której Polska i Ruś, bo tak wówczas nazywaliśmy Ukrainę, były wspólnie członami. Do tego rozejścia się dróg Polaków i Ukraińców doszło w wyniku tak zwanych powstań Chmielnickiego. To wówczas Ukraińcy, Rusini, zawiedzeni tym, że Polacy traktują ich troszeczkę po macoszemu, przytulili się do Rosji, podpisali z nimi wiele, wiele lat temu, bo lat temu dokładnie 360, ugodę perejasławską, w wyniku której poddali się rosyjskiemu carowi, aby ich bronił przed tymi polskimi panami, którzy ich wykorzystują. I tak było przez 360 lat, że to Polacy byli ci źli, a Rosjanie byli ci dobrzy.
Próbował to zmienić marszałek Józef Piłsudski. Wyprawa kijowska w roku 1920 to był pomysł na stworzenie ukraińskiego państwa tam, na rubieżach Rzeczypospolitej, które miało być w sposób naturalny pewnym buforem i wsparciem dla Polski w walce z niebezpieczną i zawsze groźną Rosją. Nie udało się to zrobić. Koncepcja federalistyczna marszałka Józefa Piłsudskiego nie została wówczas zrealizowana, co marszałek Józef Piłsudski uważał za swoją największą życiową porażkę. Dziś, po latach, po prawie 100 latach, jesteśmy w stanie wrócić do tej koncepcji. Wielka, odnowiona, niepodległa Ukraina. Wielka, wspaniała, nowoczesna Polska. Daj Boże, żeby kiedyś także wolna Białoruś, kraje bałtyckie, ale także Rumunia, Słowacja, Mołdowa, może Finlandia. To są te państwa, które powinny kiedyś stworzyć wspólne porozumienie polityczne, wojskowe i gospodarcze, ponieważ te państwa leżące na terenach, które w historii były wielką, wspaniałą pierwszą Rzeczpospolitą, te państwa w naturalny sposób mają wiele wspólnych interesów. Mogą stworzyć i doskonały, duży, spójny rynek ekonomiczny, liczący sobie nawet ponad 130 milionów mieszkańców. Mogą stworzyć wspólne przedsięwzięcia o charakterze wojskowym, mogą stworzyć wspólne przedsięwzięcia o charakterze geopolitycznym w oparciu o te struktury, które dzisiaj już istnieją, takie jak NATO czy Unia Europejska. Tak stworzona Federacja Państw Międzymorza, coś, co jest dla nas testamentem pozostawionym przez Józefa Piłsudskiego, może być fundamentem odzyskania przez wszystkich mieszkańców tych państw. Państw, które będą cieszyły się suwerennością i wolnością, ale które będą zgodnie współpracowały. To szansa na powrót do tego wszystkiego, co już nieżyjący wielki, wspaniały poeta piszący wiersze dla dzieci Władysław Bełza nazywał w swoim wierszu Zygmuntowskim wiekiem złotym. Pamiętajmy o tym, wspierając Ukrainę, pamiętajmy o tym, wspierając wysiłki w sprawie pozytywnych zmian, które nastąpią kiedyś na Białorusi. Pamiętajmy o tym, układając sobie już dziś pozytywne relacje ze Słowakami, Rumunami, Mołdową, krajami bałtyckimi. Wspólnie razem będziemy w stanie nie tylko Przeciwstawić się Rosji i jej imperialnym zapędom. Nie tylko będziemy w stanie stworzyć konkurencyjny w stosunku do Niemiec system wpływów w Europie, ale będziemy także w stanie być równorzędnym partnerem w rozmowach z takimi potęgami jak Stany Zjednoczone, Turcja czy Chiny, które z punktu widzenia naszego bezpieczeństwa i trzymania Putina i całej Rosji w odpowiedniej od nas odległości, które to porozumienia są dla nas kluczowe, czego wszystkim, zwłaszcza naszym przyszłym pokoleniom, naszym dzieciom i państwu życzę.